Kim jest Szymon Hołownia? No właśnie, dzisiaj przedstawię biografię marszałka Sejmu i jednego z najważniejszych osób w Polsce. No wszyscy mówią, mam talent, mam talent, że prowadził, no ale właśnie, co wcześniej robił, co później robił tutaj Szymon Hołownia. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu dzisiaj przedstawiam biografię Szymona Hołowni. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat biografii Szymona Hołowni. Czym się zajmował wcześniej, zanim trafił do polityki, no bo trafił do tej polityki tak razem tutaj z Trzecią Drogą, razem z P S L-em weszli do Sejmu i od razu został marszałkiem Sejmu. To jest rzadko spotykane, bo żeby po prostu w pierwszej za czasów pierwszej kadencji poseł od razu stał się marszałkiem Sejmu, aczkolwiek no też nie róbmy z tego, że to musi być jakieś doświadczenie, nie wiem, musi być trzy razy wybrany do Sejmu, żeby został marszałkiem. No właśnie, dzisiaj będę bazował na informacjach, które zostały przedstawione na Wikipedii. E, tak, kim jest Szymon Hołownia, co robił praktycznie wcześniej, także są to informacje przedstawione przez Wikipedię, bo na pewno to każdego z nas to interesuje. Tak, został wybrany do Sejmu, potem stał marszałkiem się Sejmu, tak, znaczy nie, nie stał się, tylko po prostu na, w wyniku po prostu rozmów koalicyjnych i tak dalej. No kto wie, czy za dwa lata nie będzie startował w wyborach prezydenckich, a więc w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i mm, kwestia, cały czas pojawia się kwestia programu Mam Talent, który prowadził program rozgrywkowy, rozrywkowy w telewizji T V N. No ale przecież nie tylko ten program prowadził. No więc tutaj Wikipedia podaje taką informację. Szymon Franciszek Hołownia urodził się trzeciego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Białymstoku. Polski dziennikarz, pisarz, publicysta, prezenter telewizyjny, polityk i działacz społeczny, marszałek Sejmu dziesiątej kadencji. E, jako publicysta lub redaktor współpracował z Gazetą Wyborczą, Newsweek Polska, Rzeczpospolitą, Wprost, publikował też w magazynach katolickich, między innymi w Tygodniku Powszechnym. W dwa tysiące piątym roku był zastępcą redaktora naczelnego tygodnika Ozon. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwunastego był dyrektorem programowym stacji Religia T V. Wraz z Marcinem Prokopem współprowadził w telewizji T V N program Mam Talent od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. O, to nawet nie wiedziałem, że tak długo po prostu. Myślałem, że to trwało krócej. A tutaj Mam Talent prowadził przez dziesięć lat, przez jedenaście lat, od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. I Mamy Cię program w dwa tysiące piętnastym roku.
Produkowany czy emitowany. Dwukrotny laureat nagrody Grand Press, założyciel Fundacji Charytatywnych Casisis, Casisi i Dobra Fabryka. Kandydat na urząd prezydenta R P w pierwszych i drugich wyborach w dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego roku, prezes powołanego w dwa tysiące dwudziestego roku Stowarzyszenia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, założyciel partii o tej nazwie oraz jej przewodniczący od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, poseł na Sejm dziesiątej kadencji. No i życiorys, młodość i wykształcenie. Syn Wojciecha Hołowni, w latach dziewięćdziesiątych wiceprezydenta Białegostoku. E, ukończył Społeczne Liceum Ogólnokształcące Społecznego Towarzystwa Oświatowego, później przemianowane na Społeczne Liceum Ogólnokształcące Fabryczna dziesięć w Białymstoku. Zagrał w etiudzie filmowej Człowiek z cienia, zrealizowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w klubie filmowym Projektor w Białymstoku. E, przez pięć lat studiował psychologię w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej w Warszawie, jednak studiów tych nie ukończył. A to ciekawe, tak? Studiował psychologię, a jednak psychologii nie skończył w Warszawie. Czy natłok po prostu obowiązków mu na to nie pozwolił, czy też nie dał rady? To też jest ciekawa sprawa. Dwukrotnie przebywał w nowicjacie zakonnym Dominikanów. E, to też jest takie, nie? Szokujące praktycznie taki rozdźwięk. Z jednej strony nowicjat Dominikanów, z drugiej strony no, kompletny show biznes, prowadzenie programów rozrywkowych, tak? Cieszących się bardzo dużą popularnością. No ale życie takie jest, tak? Życie nie jest oczywiste. Działalność dziennikarska i publicystyczna. W latach dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące był redaktorem działu kultury Gazety Wyborczej, a w latach dwa tysiące jeden do dwa tysiące cztery felietonistą i redaktorem działu społecznego tygodnika Newsweek Polska. Od kwietnia do lipca dwa tysiące piątego roku pełnił funkcję zastępcy redaktora naczelnego Ozonu. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego pracował w Rzeczpospolitej jako redaktor działu Plus Minus. Publikował w Kulturze Popularnej, Machinie, Przewodniku Katolickim, Tygodniku Powszechnym i Więzi. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwunastego ponownie był publicystą tygodnika Newsweek Polska, a od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące trzynastego roku felietonistą tygodnika Wprost. W dwa tysiące piętnastym roku został stałym felietonistą Tygodnika Powszechnego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zawiesił pisanie w związku z podjęciem działalności politycznej. Prowadził audycję w Radiu Białystok i Radiu Vox F M, współpracował także z Radiem P I N. W dwa tysiące szóstym roku był prowadzącym program Po prostu pytam w T V P jeden. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwunastego pełnił funkcję dyrektora programowego stacji Religia T V, w której prowadził poświęcony etyce talk show Między sklepami.
Program ten był emitowany od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziesiątego roku. Ja was przepraszam, że tak będę dawał tutaj te lata, tak, bo to się czujemy jak na historii, ale to też jest ważne w kontekście po prostu jakby zrozumienia tego, co robił, także ten program Mam Talent nie był tylko jedynym programem w tym czasie, bo w tym czasie po prostu też pełnił inne stanowiska dziennikarskie, tak, czy role w mediach. No i teraz mamy tutaj e, kolejną sprawę, a mianowicie mm, tutaj w dwa tysiące szóstym roku e, był prowadzącym program Po prostu pytam w T V P jeden, tak powiedziałem. E, następnie Między sklepami, e, nadawany w ce-, z Centrum Handlowego Złote Tarasy w Warszawie, a także programy Bóg w Wielkim Mieście z dwa tysiące dziesiątego roku, Ludzie na walizkach, e, prowadził przegląd prasy w Dzień Dobry T V N. Wraz z Marcinem Prokopem współprowadził w T V N programy rozrywkowe Mam Talent i Mamy Cię. O to muszę pamiętać, no ja pamiętam Szymona Hołownię, jeśli chodzi o Mam Talent. Mamy Cię to tak nie, może nie oglądałem, ale też pamiętam go po prostu, jak on robił przegląd prasy, to pamiętam swego czasu, rzeczywiście robił ten przegląd prasy. No i działalność charytatywna i społeczna. Był jed-, jednym z założycieli białostockiego oddziału organizacji Pomoc Maltańska. W kwietniu dwa tysiące trzynastego roku założył fundację Casisis, Casis, Cas-, Kasisi, skupiającą się na prowadzeniu, mm, domu dziecka w Zambii. W dwa tysiące czternastym roku powołał Fundację Dobra Fabryka, organizującą pomoc mieszkańcom między innymi Bangladeszu, Mauretanii, Rwandy, Burkiny Faso czy Senegalu. Działacz na rzecz praw dziecka. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku zorganizował w serwisie Facebook zbiórkę obywatelską, podczas której zebrano dwa miliony złotych, z czego ponad milion pięćset tysięcy złotych wpłacił, e, wpłaciła Kulczyk Foundation, Foundation, tak, na dalsze funkcjonowanie telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży prowadzonego przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. Eee, Dajemy Dzieciom Siłę. Wsparcie umożliwiło działanie telefonu przez kolejny rok, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wcześniej M E N odmówiło przyznania tej inicjatywie finansowania. W dwa tysiące dwudziestym roku był współinicjatorem założenia portalu internetowego kierowanego do osób w trudnej sytuacji życiowej. Ale nie ma tutaj żadnej informacji, jak ten portal miałby się nazywać. Był ambasadorem celów zrównoważonego rozwoju O N Z. No i działalność polityczna ósmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwa tysiące dziewiętnastego roku w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim oficjalnie ogłosił start w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku przedstawił swój program wyborczy skupiony na czterech obszarach: bezpieczeństwo narodowym, bezpieczeństwie narodowym, ochronie środowiska, solidarności społecznej oraz samorządności i działalności obywatelskiej. Szefem jego sztabu wyborczego został Jacek Cichocki. Ponadto znaleźli się między innymi Michał Kobosko i Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, a wśród ekspertów generał Mirosław Różański, Wadim Tyszkiewicz, Maciej Grabowski, Przemysław Staroń i Barbara Borzymowska. Swoją y, kampanię oparł w znacznej mierze na wolontariuszach działających przy biurach lokalnych w szesnastu największych miastach Polski oraz na środkach pozyskanych z obywatelskiej zbiórki publicznej. Stał się kandydatem od początku notowanym w sondażach prezydenckich wraz z przedstawicielami ugrupowań parlamentarnych, uzyskując poparcie oscylujące wokół w okolicach dziesięciu procent, zajmując niemal zawsze miejsca drugiego do dziesiątego. W czasie panujących licznych obostrzeń związanych z pandemią COVID dziewiętnaście w pojedynczych sondażach na początku maja dwa tysiące dwudziestego roku wśród, osiąg-, wśród osiągnął poparcie na poziomie około dwudziestu procent. Tu jest jakaś in-, brak informacji, Wikipedia tutaj nie, nie podaje dalszej informacji. Może wśród ankietowanych osiągnął poparcie na poziomie około dwudziestu procent. W czerwcowych wyborach zajął trzecie miejsce w pierwszej turze głosowania z wynikiem trzynaście przecinek osiemdziesiąt siedem procent głosów. Zapowiedział następnie oddanie głosu na Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze, motywując to sprzeciwem wobec kontynuacji prezydentury Andrzeja Dudy. Jeszcze w trakcie kampanii wyborczej zapowiedział powołanie ruchu społecznego w formie stowarzyszenia o nazwie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Środowisko tego ruchu nie udzieliło w drugiej turze oficjalnego poparcia żadnemu z kandydatów. Stowarzyszenie zostało zarejestrowane w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. W tym samym miesiącu odbyły się jego ofi-, odbyła się jego oficjalna prezentacja. We wrześniu Szymon Hołownia zapowiedział powołanie związanej z jego środowiskiem partii politycznej pod przewodnictwem Michała Koboski, którą zarejestrowano w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Szymon Hołownia został nowym przewodniczącym ugrupowania. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jego formacja zawiązała wraz z P S L koalicja Trzecia Droga celem wspólnego startu w wyborach parlamentarnych. No i życie prywatne: miał starszego brata Andrzeja, który zmarł w wieku dziecięcym. Żonaty z Urszulą Brzezińską-Hołownią, pilotką myśliwca mig dwadzieścia dziewięć i oficerem Sił Powietrznych R P. Uhonorowaną nagrodą, e, dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych za udane lądowanie awaryjne z wyłączonymi silnikami. Mają dwie córki, Marię i Elżbietę. Zamieszkali pod Warszawą, deklarują się jako praktykujący katol-, e, praktykujący katolicy. Tak? Deklaruje się jako praktykujący katolik Szymon Hołownia. A to nie wiedziałem nawet, że ma żonę pilotkę, czyli po prostu żonę, e, mundurową, żonę wojskową, tak można powiedzieć. Jeśli tak to można określić, pilotkę. No właśnie, e, to wszystko na dzisiaj. To była biografia, jeśli chodzi o Wikipedię. Jeżeli tam są jakieś błędy, no to tak podała to Wikipedia na ten czas, kiedy to przedstawiałem, e, bo to są informacje wierne, jeśli chodzi o Wikipedię oddane. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.